Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Clash Royale'a, moi drodzy. Ostatnie odcineczki z Clash Royale'a wam się podobają, mi też się podoba to, że wam się podobają, gdyż sobie troszeczkę w tego Clasha gram, moi drodzy. I niedługo planuję ciekawszy odcinek niż wbijanie pucharków, ale myślę, że te odcinki też nie są najgorsze, bo przynajmniej gram, potem sobie czytam komentarze, sprawdzam, co wy mi piszecie, jakie karty są lepsze, jakie karty są gorsze, jak ja gram, jakim jestem debilem i tak dalej, i tak dalej. Więc moi drodzy, dzisiaj wbijamy sobie osiem tysięcy pucharków. Mam aktualnie rekord siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt sześć i zostały nam dwie areny. Clash Fest, bardzo ładna arenka, podoba mi się, za osiem tysięcy. Następnie mamy osiem tysięcy pięćset pancake'i i legendarna arena za dziewięć tysięcy, więc nie będę was męczył, moi drodzy, tymi odcinkami pucharkowymi. Zostały nam jeszcze dwa do wbicia, ale wydaje mi się, że im wyżej, tym ciężej idzie. Ta arena za siedem tysięcy pięćset w miarę łatwo poszła, naprawdę w miarę łatwo poszła. Ta, no to już troszkę czasu więcej pograłem, ale też w miarę szybko poszło, więc zobaczymy, może te osiem tysięcy pięćset jakoś dłużej będzie szło, może te dziewięć koła to w ogóle nie wbije. I myślę, że będę sobie wbijał, moi drodzy, za jakiś czas rank, rankedy, rankedy, nie wiem jak to nazwać, no wiecie, po prostu tam będę wbijał ligę, czy jak to tam nazwać, a tak to jeszcze nie wiem, co będę wbijał, więc moi drodzy, możecie napisać w komentarzach, co ciekawego mogę nagrać, bo mam pomysł na jeden film, który teoretycznie miał wlecieć przed tym filmem, ale że jeżeli dzisiaj wbiję te osiem tysięcy, no to no najpierw wrzucę to no według kolejności, widzowie, więc na jeden pomysł mam odcinek, jak wbiję kolejną arenę, no to też nagram, jak wbiję jakąś rangę tam, to myślę, że też nagram Challengera dwa czy trzy, jak wbiję, to myślę, że nie, może po Challengerze dwa, czyli nie wiem, Mastera, chyba że Mastera jest ciężko wbić teraz, to nie wiem, napiszcie w komentarzach, napiszcie w komentarzach, moi drodzy, co tu można ciekawego zagrać. Yy, chyba że pokazywać jakieś najciekawsze giereczki, jak człowieku przegrywałem, nagle zrobiłem comeback roku, nie wiem, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, na razie lecimy z tą giereczką, gramy na jakiegoś ziomala, co ma Inferno Dragona, w ogóle Inferno Dragon dostaje, moi drodzy, ewolucję. Sam widziałem, chyba dwa dni temu czy trzy dni temu to wyszło, jak ja nagrywam ten odcinek, fajnie. I mam dwa te ułamki ewolucji, czy jakoś tak, i w ogóle to jest giga scam. Ja zobaczyłem, że jedyna możliwość na dostanie tego to jest w darmowym karnecie, jeżeli wbijemy cały, to dostajemy trzy, a w płatnym mamy sześć i to tej najnowszej ewolucji, a jak chcemy dostać stare, to musimy je kupować. Przecież to jest dosłownie tak pay to win, że nie wiem, czy jakakolwiek gra Supercell jest aż tak pay to win, naprawdę. Ja byłem w szoku, jak to zobaczyłem, że trzeba wydawać chyba po czterdzieści złotych na trzy odłamki. Nie wiem, masakra, masakra, moi drodzy. Straszna masakra z tymi odłamkami ewolucyjnymi. Mam nadzieję, że to zmieniam za jakiś czas, bo widzę, że coś więcej ludzi zaczyna grać w Clash Royale, zresztą sam gram. Wydaje mi się, że levelowanie kart jest w miarę proste teraz. Dosyć sporo ich wypada z tych lucky dropów i tak dalej, więc to chyba jest zmiana na plus, nie wiem, to jest moje odczucie. Dawno nie grałem. Śmiało możecie pisać w komentarzach, bo lubię sobie właśnie poczytać, co wy tam piszecie, ci co grają w Clasha. Ale moi drodzy, no te ewolucje to jest giga scam, oni muszą to jakoś zmienić, bo free to play gracz w ogóle nie ma jak zdobyć te stare, naprawdę. To zdobycie tych starych jest praktycznie niemożliwe, musisz wydawać pieniądze, to jest chore dla mnie, żeby aż tak zrobili pay to win giereczkę. E, dobra, balon dojdzie, kurde, nie doszedł, jakby balon doszedł, to by było dosyć spoko. No myślę, że rzucimy sobie tutaj to, Yy, pasowałoby Fireballa szczerze w nich walnąć, ale nie wiem, czy się uda w taki sposób. Trafi? On trafił, ale tak nie do końca. Dobra, zróbmy coś takiego, zróbmy coś takiego. Walniemy sobie to, moi drodzy, walniemy sobie to w miarę, żeśmy coś tam defnęli. Nie, akurat, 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 weź tam zbijaj, weź tam zbijaj tego balonu. Dobra, nie walnął drugi raz. Mamy w mniej więcej porówno, dosłownie mamy porówno, tam dwadzieścia różnicy, ale e, mocny przeciwnik w miarę, mocny przeciwnik. O kurde, jak ja mam to obronić? Jak ja mam to obronić, człowieku, ja nie mam czym tego obronić. Dobra, balon chyba zostanie znokautowany, mi się wydaje. Dobra, nie przerwał mi, nie przerwał mi, ale i tak, no i wygrał. Wygrał, skubaniec, wygrał! Niedobrze, jakaś bambusowa mafia dwa mnie pokona, jakiś Niko, jakiś Polak, moi drodzy. Ma czternasty level, to mi się nie podoba. Było blisko, na końcu mnie pokonał, lecę dalej, moi drodzy, mam nadzieję, że zaraz uda mi się odrobić to i widzimy się, jak będę wbijał yy, po prostu osiem tysięcy pucharków. Udało się to odbić, moi drodzy, mamy siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt osiem, więc wracamy do punktu wyjściowego. Lecimy jakiś C C N C R P R P T P, więc lecimy na niego, moi drodzy, też ma trzynasty level, to mi się podoba. Przed chwilą wygrałem na jakiegoś ziomka, co grał X-Bowem, był trochę wkurzający, ale mi się udało. Dobra, Hog Rider, Hog Rider jest grany. No muszę zmienić deck, ja wiem o tym, widzowie, pisaliście mi w komentarzach, yy, tylko że wy żeście pisali coś tam, zap mega ewolucja, znaczy mega ewolucja, zap ewolucja, człowieku, coś tam, wywal lawę, zostaw balona, bla bla bla, D R R, tylko ja nie mam leveli. To jest, widzowie, <laughs> problematyczne, to jest mój jedyny deck, gdzie mam wylewelowane postacie, więc najpierw muszę wylewelować ogólnie wszystko praktycznie, a golda mam sporo, żeby później już jakiś konkretny deck wybrać, więc na spokojnie do przodu, moi drodzy. Ważne, że tym mi w miarę idzie, umiem tym chyba grać, nie wiem, możecie napisać w komentarzach, czy gram tym dobrze, czy jestem jednak tragiczny, ale chyba coś tam idzie, skoro powoli wbijam sobie te pucharki. Zobaczymy, jak to pójdzie na e, lidze, moi drodzy. Dobra, tutaj niestety skubany, to jest dobra karta, to jest strasznie dobra karta, ten Boss Bandit chyba tak to się nazywa. Mega dobra karta ogólnie, naprawdę giga dobra karta, ale kolega ma uuu, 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 ajajaj, on nie ma wieży, on nie ma wieży i on, nie, on ma pół kolejnej wieży, dobra, to, to jest dobre, to jest dobre, muszę tylko tą Boss Bandit skontrować, ale wydaje mi się, że to jest do zrobienia. Idzie Firecracker, więc Frajera Crackera sobie zapujemy Electro Wizardem i chyba, no nie, jednak nie trafi, myślałem, że mnie nie trafi. Dobra, to sobie chyba z fireballujemy. Fajnie jakby postawił tą Boss Bandit teraz. Postawisz, postawisz, nie postawisz, dobra, myślałem, że postawi, to bym walnął też w to, nieważne. Zrespi jeszcze tych wariatów, dobra, idealnie, pięknie, mamy to, moi drodzy, rzucamy sobie teraz armię yy, i nie mamy nic na Boss Banditkę, dobra, mamy minionki, więc minionki coś tam mogą zadać w nią. Mamy Inferno Dragona, ale on też jest średni, bo pasuje mieć coś, co na ziemi yy, jakby zdaszuje ona. No ona jest mocna, ta Boss Bandit naprawdę jest mocna, nie wiem za bardzo, jak to kontrolować. Rzućmy sobie tutaj Inferno, żeby on tutaj nie zrobił jakiegoś pushu właśnie z tą Boss Bandit po boku. Wrzucił Firecrackera, to go razu strzałkujemy tego śmiecia. Dostał jeszcze Witchkę Evolution. Dobra, rzucamy sobie lawę na spokojnie po prawej stronie, niech ona sobie tam płynie, sobie biega, sobie lata. Wiecie, o co chodzi, rzucamy sobie elektro tutaj, ona nie zdaszuje tu. Kurde, źle to postawiłem, mogłem kratkę wyżej, to ona by zdaszowała w to, a tak to nie mam wieży. No i tak bym tej wieży raczej nie miał. Dobra, zróbmy sobie coś takiego, okej.
Strzelaj właśnie w tego mojego kolegę. Dobra, pięknie. Zdążę strzałki? Dobra, super, strzałki dobre poszły. Inferno Dragon chyba, znaczy Inferno Tower chyba zostanie zniszczony. Tutaj musimy, moi drodzy, podziałać z tym, bo to jest lekko niebezpieczne. Leci balon full H P. Nie mam za bardzo czym defnąć tego. Dobra, zróbmy coś takiego. W miarę tam poszło. Kurde, ale mi idealnie rzucił strzałki. Ale dobra, on nie ma wieży, on nie ma wieży, on to przegrał. On to przegrał, widzowie. Dobra, bardzo ładnie. To jeszcze jedna giereczka. Jeszcze jedna giereczka i będziemy to mieli, więc fajnie. trzy sekundy, no nie zdąży zbić tyle w trzy sekundy. Bardzo dobrze, udało się. Było blisko, było blisko. Good luck, wariacie, powodzonka. Lecimy dalej. E, jeszcze jedna giereczka jest nam, moi drodzy, potrzebna, więc lecimy. siedem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, jedenaście pucharków, tylko i wyłącznie jedenaście pucharków. I w ogóle słyszałem, że nie da się spaść z areny, yy, więc dziwne, dziwne, że coś takiego zrobili. Nie słyszałem o tym, żeby tak było wcześniej, moi drodzy. Pamiętam, że dało się spadać. Więc dajcie znać w komentarzach, czy faktycznie nie da się spaść z areny. Jak się wbije dziewięć tysięcy, to jakby, nie wiem, możesz sobie wbić dziesięć tysięcy i nie spadniesz poniżej dziewięć tysięcy, nie wiem, dziwne to jest trochę, ale tak ktoś mi pisał ostatnio, więc dajcie, dajcie znać w komentarzach, moi drodzy. Okej, Princeska, on będzie miał też jakiegoś Hog Ridera, coś tam, tak mi się wydaje. E, chociaż ma, moi drodzy, tutaj Night Witchkę. Oj, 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 oj. Uj, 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 uj. Idealnie, dobra, to było dobre, to było dobre. Jeszcze ja go mogę zestrzałkować, ale dobra, rzućmy sobie minionki. Minionki sobie w miarę poradzą, fajnie tam wszystko powybuchało. On mi jeszcze nic nie zada, on mi nic nie zada, znaczy Walkiria tam się zakręci z dwa razy dookoła wieży. Dobra, nawet nie dwa razy, tylko raz, fajnie. Nie ma też za bardzo leveli, ma czternasty poziom Kinga, ale nie ma czternastego poziomu na kartach, więc to mi się w miarę podoba. Yy, co my mamy? No tysiąc dziewięćset u niego na wieży, mi on za dużo na razie nie zrobił, więc mi to pasuje. Rzućmy sobie Inferno Dragona, niech on sobie tam spokojnie leci do przodu. Zobaczymy, co on jeszcze nam tutaj wypuści. Rzuca on znowu te, tego wariacika. Można to zestrzałkować, tak szczerze, żeby to mi jakoś nie przeszkadzało. Fajnie, jeszcze wieża tutaj pomoże. Bez problemu to zbijamy, rzucamy sobie lawę do przodu. Nie mam w ogóle eliksiru, ale on to musi jakoś defnąć, więc zobaczymy, co on tutaj wykmini. Ma te minionki, minionki zostaną znokautowane przez Inferno Dragona, postawił jeszcze gang goblinów, dobra, no to jednak nie zostaną znokautowane, ale ten gang też nic nie robi. jedenasty level gangu, co on robi z takimi levelami, moi drodzy? Tutaj to ja nie mam pojęcia, tak szczerze. Oj, oj, teraz, teraz może mi zadać, teraz może mi zadać, choć nie, nie, dobra, na spokojnie, na spokojnie, nic nie zada, minionki to ogarną, bardzo dobrze, tysiąc sześćset u niego na wieży, ja mam dalej po trzy koła na wieżach, więc jest fajnie. Minionki jeszcze musi defnąć, inaczej go troszeczkę obiją. Nie obi, nie, no on nawet ich nie defi, on człowieku nawet nie defi minionka, nie? osiemset mu zbiłem normalnie na wieżyczce tako. Rzucamy sobie Inferno Dragona. Dobra, moi drodzy, lekka awaria techniczna. Coś mi wariuje komputer, moi drodzy, lekka awaria techniczna, ale ziomek się chyba poddał, tak mi się wydaje przynajmniej. Balon leci full H P, on rzucił jakąś walkirię, dał mi zbić tamtą wieżę, więc wydaje mi się, że w taki oto sposób dobijamy sobie do ośmiu tysięcy pucharków, moi drodzy, więc bardzo fajnie, że udaje nam się to wbić w taki sposób. No ziomeczek się już ewidentnie tutaj poddał, nie broni w ogóle tego, moi drodzy, balona. Mamy to, wbiliśmy osiem tysięcy pucharków w Clash Royale.
Ostatni tysiąc, ostatni tysiąc, ostatnie dwie areny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy uda mi się to wbić niedługo, czy mi się nie uda. Zobaczcie, proszę bardzo, nowa arena osiągnięta, dwudziesta pierwsza arena Clash Fest. Fajna jest, podoba mi się. Ciekawe, jak wygląda na niej bitwa. E, tutaj, no oczywiście sobie podbierałem wcześniej te nagrody, więc nie ma tutaj co odbierać, moi drodzy. Tu będziemy mieli e, chesta, więc spoczko, e, ale zobaczymy, zobaczymy, ile mi zajmie tutaj wbicie sobie tego. Mamy jeszcze tutaj Giant Chesta. No i właśnie wydaje mi się, że sporo tego golda, sporo tych kart się dostaje, no może nie z tego, ale z tych dropów. Z tych dropów z karnetu to naprawdę idzie sporo tego dostać, tak mi się wydaje. Sporo osób też dołączyło do klanu, muszę jakieś czystki zrobić za jakiś czas, bo już mamy fulla, moi drodzy, po ostatnim odcinku, więc coś ogarniemy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, może wywalę te osoby, co nie mają siedem tysięcy. To jest w miarę dobry plan, więc y, pewnie tak zrobię, więc możecie wbijać, moi drodzy, do klanu, jak będzie jakieś miejsce. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że jak wam się spodobał, że tak czy siak w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się!